Nic nie jest dane ludziom bez trudów. Wlej cokolwiek w nieczysty garnek, a skwaśnieje. Poznaj obyczaje innych, a nie będzie nienawiści. Za wszystkie głupstwa królów płacą ich narody. Nawet wilk czy lew pożera obcych, swoich oszczędza. Niczemu się nie dziwić jest prawie jedyną rzeczą, która może uczynić szczęśliwym i zachować w tym stanie. Próżno w winie albo we śnie szukasz ucieczki. Kto uczciwy i skromny, każdemu życzliwy. Pamiętaj i w nieszczęściu zachowaj spokój umysłu. Kto obmawia przyjaciela, kto go nie broni wobec oskarżeń innych, kto cieszy się z wyśmiewań ludzkich i łowi plotki gadułów, kto potrafi zmyślać rzeczy niewidziane, a nie potrafi zmilczeć zawierzonej tajemnicy, jest czarnym charakterem. Tego wystrzegaj się. Korzystaj z dnia. Jutro jeszcze dniem nie jest. Jesteśmy okłamywani pozorami prawdy. Ci, którzy płyną za morze, zmieniają tylko klimat, nie usposobienie. Kto dobrą myślą w dniu dzisiejszym żyje, ten nie zabiega o jutro łaskawsze. Nie weźmiesz na ząb kury, gdy pawia podadzą. Połowę dzieła wykonał, kto je rozpoczął. Głupi po szkodzie, głupim zostanie. Komu podoba się los innego, nie dziwne, że nienawistny własny.
Cóż po bogactwie, jeśli używać się wzbraniasz? Miej odwagę być mądry. Miłość zna dwie choroby, wojnę i pokój. Słowo dowcipne lepiej wiele rzeczy rozstrzyga niż poważne. Ten zdobył uznanie wszystkich, kto połączył przyjemne z pożytecznym. Prawego, niezachwianego męża nie zwiedzie żaden tyran w przemocy, ani tłum w gwałtach bezprawia. Jeśli żyjesz w dostatku, nie pożądaj więcej. Ten, który odkłada godzinę swego nawrócenia, podobny jest wieśniakowi, który czeka, aż cała rzeka przepłynie. Lecz ona płynie i będzie płynąć bez końca. Słuszne jest wybaczyć winy proszącemu o przebaczenie. Stara miłość nie rdzewieje. Śmierć kresem ostatnim i wszystkiego. Największa jest miłość matki, druga psa, trzecia kochanki. Choćbyś naturę widłami wypędzał, ona i tak powróci.